Zadanie piąte z matury z roku dwa tysiące szóstego. Przypomnijmy na początku, na czym polegało zadanie. Wiedząc, że alfa należy od zera do trzystu sześćdziesięciu stopni, sinus alfa jest mniejszy od zera oraz cztery tangens alfa równa się trzy sinus kwadrat alfa dodać trzy cosinus kwadrat alfa. Oblicz tangens alfa. B. Zaznacz w układzie współrzędnych kąt alfa i podaj współrzędne dowolnego punktu, różnego od początku układu współrzędnych, który leży na końcowym ramieniu tego kąta. Zapiszmy sobie nasze dane i, i rozwiążmy nasze równanie. Pierwszą rzeczą, jaką zrobimy, to jest wyciągniemy wspólny czynnik na, przed nawias po prawej stronie, czyli wyciągniemy trójkę. I otrzymujemy, że cztery tangens alfa równa się trzy sinus, sinus kwadrat alfa dodać cosinus kwadrat alfa w nawiasie. Od razu sobie przypominamy, że sinus kwadrat alfa dodać cosinus kwadrat alfa równa się jeden. Wstawiając za, za to wyrażenie jedynkę, otrzymujemy, że cztery tangens alfa równa się trzy. Zatem tangens alfa równa się trzy czwarte. Wiemy ponadto, że sinus alfa jest mniejszy od zera, zatem z tego wynika, że alfa musi należeć od stu osiemdziesięciu stopni do trzystu sześćdziesięciu stopni. Rysujemy teraz ramię tego kąta. W jaki sposób je rysujemy? No, przede wszystkim wybieramy na początek punkt, który leży na tym ramieniu kąta. Ponieważ jest to tangens alfa, więc jego wartość jest równa stosunkowi współrzędnych y do x punktu, który leży na ramieniu tego kąta. Zatem możemy sobie wybrać dowolny punkt. My wybraliśmy tutaj minus cztery, minus trzy i to się, jak widać, zgadza, bo tangens alfa dla tego punktu jest równy yy, trzy czwarte. I to jest koniec zadania.